Temat lekcji to pierwiastki, zapiszcie sobie w zeszycie i najpierw sobie powiemy, co to jest pierwiastek kwadratowy. Generalnie pierwiastkowanie to jest działanie przeciwne do potęgowania. Tak samo jak dodawanie to działanie przeciwne do odejmowania, odejmowanie do dodawania, mnożenie do dzielenia, a dzielenie do mnożenia. Najpierw symbol pierwiastka. Weźmy sobie na przykład pierwiastek z dziewięciu. To czytamy pierwiastek z dziewięciu albo pierwiastek kwadratowy z dziewięciu. I co to jest? To jest taka liczba, która podniesiona do potęgi drugiej da nam dziewięć. Czyli szukamy liczbę, która do potęgi drugiej podniesiona da nam dziewięć. Co razy co, to musi być ta sama liczba, co razy co, co do potęgi drugiej da dziewięć. No oczywiście trzy, czyli pierwiastek kwadratowy z dziewięciu, pierwiastek z dziewięciu to jest trzy, bo trzy podniesione do potęgi drugiej to jest dziewięć. Czyli pierwiastek kwadratowy to jest taka liczba nieujemna, która podniesiona do kwadratu da nam dziewięć. Da nam liczbę spod pierwiastka. W tym przypadku dziewięć. I teraz tak, yy, jeśli właśnie tutaj nie jest nic napisane, to znaczy, że tutaj jest dwójka. Że to jest pierwiastek kwadratowy, że szukamy liczby, która podniesiona właśnie do potęgi drugiej da nam dziewięć. Tu może być pierwiastek trzeciego stopnia, może być pierwiastek czwartego stopnia. Wtedy szukamy liczby, która podniesiona do czwartej potęgi da nam liczbę spod pierwiastka. Tej dwójki nie piszemy. My po prostu wiemy, że jeżeli tam nic nie jest napisane, to tam jest dwójka. To jest pierwiastek wtedy kwadratowy. Tak samo jak na przykład nie piszemy pięć do potęgi pierwszej, tylko piszemy po prostu pięć, bo wiemy, że tam jest, skoro nic nie jest napisane, żadna potęga, to wiemy, że tam jest jedynka. I tak samo jak y, nie piszemy na przykład jeden przed a, tylko po prostu piszemy przeważnie samo a, bo wiemy, że jeżeli przed tym a nic nie ma, to tam jest jedynka. To tak samo jest z tym. E, no dobra, no to teraz zapiszemy sobie e, wzór. Czyli to jest pierwiastek kwadratowy. To jest symbol, napiszcie, pierwiastka kwadratowego, a to jest liczba podpierwiastkowa. No dobrze, no to teraz policzymy sobie kilka takich y, pierwiastków i y, dobrze by było, gdybyście y, umieli je szybko obliczyć, żebyście sobie je przyswoili. No to tak, pierwiastek z jedynki. Ile to będzie?
Możemy czytać pierwiastek z jedynki, możemy czytać pierwiastek kwadratowy z jedynki, ale tak jak mówiłam, jeżeli tu nic nie jest napisane, to my wiemy, że tam jest dwójka, czyli po prostu czytam pierwiastek z jeden, z jedynki. Czyli szukamy liczby, która podniesiona do potęgi drugiej da nam jeden. Co podniesione do potęgi drugiej da jeden? No jeden, czyli wynik tego pierwiastka to jeden, bo jeden do potęgi drugiej to jeden. Kolejne. Pierwiastek z czterech na przykład. Czyli znowu, skoro tu nie ma żadnej liczby, to znaczy to jest pierwiastek kwadratowy, czyli drugiego stopnia, więc szukam takiej liczby, która podniesiona do kwadratu, do potęgi drugiej, da nam cztery. Co podniesione do potęgi drugiej daje cztery? No oczywiście dwa. Pamiętajcie, że to musi być liczba nieujemna, bo wiadomo, że też minus dwa do potęgi drugiej daje cztery. Ale pierwiastek kwadratowy z definicji to jest liczba nieujemna, bo dwa do kwadratu to jest cztery. Dalej, pierwiastek z dziewięciu. Czyli szukamy liczby, która podniesiona do potęgi drugiej da nam dziewięć. Tą liczbą jest oczywiście trójka, bo trzy do kwadratu to jest dziewięć. Pierwiastek z szesnastu, ile to będzie? Czyli jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje szesnaście? No cztery, bo cztery do kwadratu to jest szesnaście. Oczywiście potem w zadaniu będziemy tylko zapisywali wynik. Tutaj ja jeszcze to piszę, żebyście widzieli, jak to działa, o co w tym chodzi. Pierwiastek z dwudziestu pięciu. Jaka liczba podniesiona do kwadratu, do potęgi drugiej daje dwadzieścia pięć? No oczywiście pięć, czyli pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć, bo pięć do potęgi drugiej to dwadzieścia pięć. Pierwiastek z trzydziestu sześciu. Jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje trzydzieści sześć? No oczywiście sześć, bo sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć. Pierwiastek z czterdziestu dziewięciu. Jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje czterdzieści dziewięć? No oczywiście siedem, bo siedem do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć. Pierwiastek z sześćdziesięciu czterech. Jaka liczba podniesiona do kwadratu, czyli do potęgi drugiej, e, daje sześćdziesiąt cztery? osiem. Bo osiem do kwadratu daje sześćdziesiąt cztery. Ile to będzie pierwiastek z osiemdziesięciu jeden? Czyli jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje osiemdziesiąt jeden? dziewięć. Czyli pierwiastek z osiemdziesięciu jeden to jest dziewięć, bo dziewięć do potęgi drugiej to jest osiemdziesiąt jeden. Dalej, pierwiastek weźmy ze stu. Jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje sto? No oczywiście dziesięć, czyli wynikiem tego pierwiastka jest dziesięć, bo dziesięć do potęgi drugiej to sto.
Jeszcze weźmy sobie kilka. Pierwiastek ze stu dwudziestu jeden, e, czyli jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje sto dwadzieścia jeden? To jest jedenaście, bo jedenaście do potęgi drugiej daje sto dwadzieścia jeden. Takie podstawowe właśnie pamiętajcie, bo one się bardzo e, przydają, więc tutaj, żeby nie tracić czasu po prostu na obliczanie tego. Pierwiastek e, ze stu czterdziestu czterech to jest dwanaście, bo dwanaście do potęgi drugiej to jest sto czterdzieści cztery. Dojedziemy do piętnastki może. Pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu to jest trzynaście, bo trzynaście do potęgi drugiej to jest sto sześćdziesiąt dziewięć. sto dziewięćdziesiąt sześć to jest czternaście i pierwiastek z dwustu dwudziestu pięciu to jest piętnaście, bo piętnaście do potęgi drugiej to jest dwieście dwadzieścia pięć. I jeszcze może napiszmy sobie pierwiastek z zera, to oczywiście jest zero, bo zero do potęgi drugiej to jest zero. Ok, te najważniejsze pierwiastki kwadratowe tutaj mamy. No ale oczywiście będą takie liczby, na przykład pierwiastek z dwóch, co do potęgi drugiej daje dwa. No, nie podacie takiej liczby. Jak byście mogli ją obliczyć chociaż w przybliżeniu? No bo zobaczcie, jeden do kwadratu to jest jeden, dwa do kwadratu to jest cztery. Już, no to co do kwadratu daje dwa? No coś pomiędzy jedynką a dwójką, ale czy powiecie dokładnie? Jak to obliczyć? Byście musieli wziąć kalkulator. I teraz słuchajcie, metodą prób i błędów patrzeć. E, oczywiście na kalkulatorze jest taki przycisk pierwiastek i możecie go nacisnąć i wtedy e, wyjdzie Wam taka liczba. Zależy ile macie e, tam miejsc po przecinku w kalkulatorze nastawione, ale wyjdzie Wam coś około tego. I tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, nieskończenie wiele tutaj będzie cyfr. To jest mm, przykład liczby ułamka dziesiętnego, który ma nieskończone rozwinięcie dziesiętne. I słuchajcie, Wy już poznaliście takie ułamki dziesiętne, które mają nieskończone rozwinięcie dziesiętne, ale ono było okresowe. Co to oznacza? Wy poznaliście na przykład coś takiego, że cały czas na przykład to jest trójka, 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 trójka do samego końca, do nieskończoności. A taka liczba, która właśnie nie ma e, okresowego rozwinięcia i to rozwinięcie idzie w nieskończoność, to się nazywa liczba niewymierna. To jest liczba niewymierna. Liczbę wymierną już poznaliście. Liczba wymierna to była taka, którą można było zapisać w postaci ułamka zwykłego, gdzie licznik i mianownik były liczbami całkowitymi. Więc liczba niewymierna to taka, którą właśnie nie możemy zapisać w postaci ułamka zwykłego. Czyli nie możemy zapisać tej liczby w takiej postaci, gdzie A i B są liczbami całkowitymi. To jest liczba niewymierna. Nie da rady tak zapisać. Ok, no ale wróćmy do tego pierwiastka. Czyli jeżeli na kalkulatorze sobie wbijecie pierwiastek z dwóch, to Wam wyjdzie taka liczba. I co to oznacza? Że jak taką liczbę podniesiemy do kwadratu, czyli do potęgi drugiej, to właśnie otrzymamy dwa. No ale oczywiście nikt nie będzie Wam kazał z takich brzydkich liczb obliczać tych pierwiastków. Jeżeli coś takiego Wam wyjdzie w wyniku jakiegoś działania, to wtedy po prostu zostawiacie to. Bo nie dacie rady po prostu tego w pamięci obliczyć. Jeżeli by Wam wyszło wyszedł na przykład pierwiastek z czterech, dacie radę to obliczyć, więc piszecie, że to jest dwa. Ale pierwiastka z dwóch, no niestety nie jesteście w stanie tego obliczyć. Czyli żeby to obliczyć, to byście musieli skorzystać z kalkulatora, wbić tam sobie pierwiastek z dwóch i Wam wyjdzie dokładnie coś takiego. Inny sposób bez klikania symbolu pierwiastka, no to metoda prób i błędów. Czyli próbujecie, na przykład wiecie, że to pierwiastek z dwóch to będzie coś pomiędzy jedynką a dwójką. No to próbujecie na przykład jeden i jedna dziesiąta razy do potęgi drugiej, czyli razy jeden i jedna dziesiąta. I patrzycie, ile na kalkulatorze wyjdzie. Wyjdzie za mało, bo my chcemy dwa, żeby wyszło. Więc próbujecie dalej, na przykład patrzycie półtora razy półtora, teraz wyjdzie Wam ponad dwa, czyli za dużo. No i tak metodą prób i błędów próbujecie. Ale oczywiście nie musicie tego robić. Eee, możecie wciskać po prostu symbol pierwiastka. Jeszcze jedna rzecz o tym pierwiastku kwadratowym. Eee, zauważcie, że... Zastanówcie się, czy może być coś takiego. Pierwiastek z minus dziewięciu. Czyli ja szukam liczby, która podniesiona do kwadratu da mi minus dziewięć. Czy jakakolwiek liczba podniesiona do kwadratu da mi liczbę na minusie? No zastanówmy się. No z dziewiątką tak silnie na pewno trójka jest związana, to spróbujmy. trzy do kwadratu to jest trzy razy trzy, czyli to jest dziewięć. A my chcemy, żeby wyszło minus dziewięć. No to trójka nie pasuje. A minus trójka do kwadratu, co to jest? To jest minus trzy razy minus trzy. Ale minus z minusem daje plus. Czyli wynikiem też jest dziewięć.
To czy jakakolwiek liczba podniesiona do potęgi drugiej da nam liczbę na minusie? No nie. Czyli pod pierwiastkiem, ta liczba podpierwiastkowa nie może być liczbą ujemną, jeśli rozmawiamy o pierwiastkach stopnia parzystego, czyli stopnia drugiego, czwartego, szóstego, ósmego i tak dalej, i tak dalej. Nie może tam być liczba ujemna. Możecie tutaj sobie na początku dopisać, że ta liczba podpierwiastkowa w tym y, pierwiastku kwadratowym musi, nie może być liczbą ujemną. Czyli może być albo liczbą dodatnią, albo zerem. No i pamiętajcie jeszcze, że pierwiastek to jest liczba nieujemna. Czyli tutaj musi być liczba nieujemna. Więc mimo tego, że minus dwa podniesione do drugiej potęgi też daje cztery, to nie. My bierzemy dwójkę. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka i tak dalej. Jeżeli mówimy o pierwiastku stopnia drugiego, czwartego, stopnia parzystego. Teraz sobie powiemy o pierwiastku stopnia trzeciego. W jaki sposób to zapisujemy? No zapisujemy bardzo podobnie, czyli w ten sposób, ale wtedy już tą trójkę muszę napisać. I czytam pierwiastek trzeciego stopnia z liczby a. Czyli to jest symbol pierwiastka trzeciego stopnia. No to oczywiście jest liczba podpierwiastkowa. No i zaraz sobie powiemy o tym, czy tutaj będzie mogła być ta liczba ujemna, czy nie będzie mogła być. Czyli teraz tak, weźmy sobie na przykład pierwiastek trzeciego stopnia z jedynki, czyli teraz co my szukamy? Szukamy liczby, która podniesiona nie do kwadratu, tylko do potęgi trzeciej da nam jeden. Jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej da nam jeden? Czyli co razy co razy co da jeden? No oczywiście jeden, bo jeden do potęgi trzeciej to jest jeden. Pierwiastek e, trzeciego stopnia z ośmiu. Co to będzie? Czyli szukamy liczby, która podniesiona do potęgi trzeciej da nam osiem. Co razy co razy co daje osiem? No oczywiście dwa. Czyli wynik tego pierwiastka to jest dwa, bo dwa do potęgi trzeciej to jest osiem.
Pierwiastek trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu. Szukamy liczby, która podniesiona do trzeciej potęgi da nam dwadzieścia siedem. Jaka to liczba? Ta liczba to trzy, czyli wynik tego pierwiastka to trzy. Dlaczego? Bo trzy do potęgi trzeciej daje dwadzieścia siedem. Pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech. Pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech to jest cztery, bo cztery do potęgi trzeciej to sześćdziesiąt cztery. Pierwiastek trzeciego stopnia teraz z, ze stu dwudziestu pięciu. Ile to jest? Czyli szukamy liczby, która podniesiona do potęgi trzeciej da nam sto dwadzieścia pięć. To będzie pięć, bo pięć do potęgi trzeciej to sto dwadzieścia pięć. Pierwiastek trzeciego stopnia z dwustu szesnastu, czyli szukamy liczby, która podniesiona do trzeciej potęgi da nam dwieście szesnaście. Tą liczbą jest na pewno sześć, czyli wynik tego pierwiastka to sześć, bo sześć do potęgi trzeciej to jest dwieście szesnaście. Kolejny pierwiastek trzeciego stopnia z trzystu czterdziestu trzech, czyli szukamy takiej liczby, która podniesiona do potęgi trzeciej da nam trzysta czterdzieści trzy i to jest siedem, bo siedem do potęgi trzeciej to jest trzysta czterdzieści trzy. Jeszcze, słuchajcie, dojedziemy sobie do dziesiątki, żebyście kojarzyli te pierwiastki, bo naprawdę to, że w ogóle kojarzycie, to jest bardzo dużo. Trzeciego stopnia z pięćset dwunastu, czyli szukamy liczby, która podniesiona do trzeciej potęgi da nam y, pięćset dwanaście. Możecie metodą prób i błędów y, klikać w kalkulator. Co razy co razy co daje pięćset dwanaście i próbować. Na przykład dziesięć razy dziesięć razy dziesięć. No nie, za dużo. To próbujecie inaczej. dziewięć razy dziewięć razy dziewięć. No też za dużo. I co by Wam wyszło? osiem. Bo osiem do potęgi trzeciej to jest pięćset dwanaście. Teraz pierwiastek trzeciego stopnia z siedemset dwadzieścia dziewięć to będzie dziewięć, bo dziewięć do potęgi trzeciej to jest siedemset dwadzieścia dziewięć. I pierwiastek trzeciego stopnia z tysiąca to jest dziesięć, bo dziesięć do potęgi trzeciej to jest tysiąc. No i jeszcze może zobaczmy to pierwiastek trzeciego stopnia z zera. To jest oczywiście zero, bo zero do potęgi trzeciej to jest zero. I teraz zastanówmy się, czy pod pierwiastkiem trzeciego stopnia mogła być, może być liczba ujemna. Zobaczmy, trzeciego stopnia z minus jeden. Czy znajdę liczbę, która do potęgi trzeciej podniesiona da mi minus jeden? Tak, znajdę, bo to jest minus jeden. Przecież minus jeden do potęgi trzeciej to jest minus jeden.
A pierwiastek trzeciego stopnia z minus ośmiu. Czy znajdę liczbę, która podniesiona do potęgi trzeciej da mi minus osiem? No oczywiście, że znajdę. Minus dwa. Minus dwa przecież podniesione do potęgi trzeciej to właśnie jest minus osiem. Czyli tutaj, jeżeli mamy pierwiastek nieparzystego stopnia, czyli trzeciego, piątego, siódmego i tak dalej, i tak dalej, to możemy y, mieć tutaj liczbę ujemną zarówno pod pierwiastkiem, jak i w wyniku tego pierwiastku, tego pierwiastka. Czyli tutaj możecie napisać, że tu może być dowolna e, liczba. Oczywiście może być dodatnia, ujemna albo zero. No i znowu, no pod pierwiastkiem trzeciego stopnia może być też na przykład yy, dziesięć. No to też nie jesteście w stanie tego obliczyć, bo to nie jest żadna ładna taka liczba e, całkowita. Czyli to po prostu wbić w kalkulator i Wam coś wyjdzie. Jeżeli w wyniku jakiegoś działania, jakiegoś zadania wyjdzie Wam taka liczba, to po prostu tak zostawiacie. To jest jakaś konkretna liczba, ale Wy nie jesteście w stanie w pamięci jej obliczyć, czyli po prostu zostawiacie. Oczywiście e, mogą być też pierwiastki wyższych stopni, czyli na przykład pierwiastek czwartego stopnia z szesnastu, czyli szukam liczby, która podniesiona do czwartej potęgi da mi szesnaście. Jaka to liczba? dwa. Bo dwa do potęgi czwartej to jest szesnaście. Może być piątego stopnia, na przykład z minus trzydziestu dwóch, czyli szukam liczby, która podniesiona do potęgi piątej da mi minus trzydzieści dwa. Metoda po prostu prób i błędów, próbujecie. No to to jest minus dwa, bo minus dwa do potęgi piątej to jest minus trzydzieści dwa. I na razie Wam to wystarczy.